Słuchajcie, to może nie jest oczywiste, ale właśnie woda przyda nam się w dzisiejszym odcinku i zaraz wam pokażę dlaczego. Stary, powiedz mi tak, felgi mamy?
Sam chyba.
Szampon z woskiem.
Szampon?
Wszystko mamy. Także teraz zabieramy się za umycie tego oto cuda, ponieważ jak możecie zauważyć, dużo rzeczy tu się pozmieniało. Kupiliśmy to z AliExpress dokładnie rok temu. Normalnie przyjechał na palecie z Chin za 7000 zł. Przez ten cały rok kompletnie na nim nie jeździłem, tylko jedną wyprawę miałem do blacharza w zimę w ogóle, po śniegu normalnie jechałem, więc cały się zachlapał. I dzisiaj, po pierwsze, zrobimy porządek z tym skuterem, a po drugie, ten skuter przerobimy na prawdziwy chopper. Także lecimy.
Hella shameless, necklace on me decorated. All this got me feeling jaded. Hold up, hold up, I be waiting. Bad thing on my radar. Told me that I'm in a playlist. Flower bomb, she a lotus. Got me thinking that I'm famous.
Zastanawia mnie jedna rzecz, czy wśród widzów mamy więcej fany motocykli, czy więcej fanów aut. Możecie teraz zjechać w komentarz i napisać, co preferujecie, motocykle czy auta. A niezależnie od waszej odpowiedzi możecie wygrać 4000 zł na wasz pierwszy pojazd. Zapytacie, w jaki sposób? Otóż mBank organizuje konkurs dla was. Starczy, że przejdziecie link w opisie i odpowiecie na jedno proste pytanie. Do czego potrzebujecie prawa jazdy? Osoby od 17 roku życia mogą brać udział w konkursie, a nawet jak nie wygracie 4000 zł na auto, to macie do zgarnięcia jeszcze 200 zł na paliwo. mBank daje wam możliwość 15% zniżki na ubezpieczenie, bo na przykład ja, rejestrując swoje pierwsze auto, miałem problem z ubezpieczalnią, ponieważ ubezpieczenie kosztowało multum pieniędzy i musiałem na brata to wszystko rejestrować. Wy zaś możecie po prostu na siebie zarejestrować, w mBanku otrzymać 15% zniżki i prócz tego mBank zwróci wam jeszcze 100 zł na wasze ubezpieczenie, także same zalety, wskakujmy i korzystajmy. A więc tutaj mamy wszystkie brakujące części do naszego skutera. Jakby ktoś nie pamiętał, to mamy elektrykę i dwie takie ogromne baterie po 20 Ah, 60 V. W praktyce to oznacza to, że możemy ponad 100 km w nim przyjechać. A jeszcze z Chin część dojechała rzeczy, ponieważ wysłali nam niekompletny oczywiście. Możecie zauważyć ciekawą rzecz, że ten skuter cały jest rozebrany i to nie jest bez powodu. Ogólnie to jest cała elektryka tego skutera. Ten skuter to składa się dosłownie z tego więzadła kabli i my chcieliśmy zobaczyć, czy jesteśmy w stanie zwiększyć prędkość maksymalną, na przykład do 80 km na godzinę, ponieważ obecnie on jedzie gdzieś tam 45, ale dzisiaj weźmiemy jakąś dużą górkę i rozpędzimy się na maksa z górki i zobaczymy, ile jesteśmy w stanie maksymalnie tym cisnąć, ponieważ programowo można podwiększyć tutaj maksymalną prędkość, ale to będzie w ogóle niepraktycznie i nie ma sensu tego robić. Jest tylko jedna zagadka, której naprawdę nie rozumiem i możecie mi w niej pomóc. Zobaczcie, mamy dwie baterie, biorę jedną, Podłączam i teraz odpalając skuter, zobaczcie, nic się nie świeci, absolutnie, wciskam gaz, nic się nie dzieje, a bateria jest podłączona. Uwaga, czy Chińczycy naprawdę są tacy sprytni? Ale teraz zobaczcie, jak podłączam drugą baterię, podłączyłem drugą baterię, proszę bardzo, wszystko się świeci, skuter nawet będzie jechał, teraz nie chcę jechać. Jak to jest? Nie rozumiem.
I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's attended. Dancing with the devil, I don't bargain with it. Bible in the dash and the stick is with it. And I hit the 4-5 on the west side. But I'm from the east side, this how we slide, this how we ride.
A więc w naszym pudle została jeszcze jedna rzecz, to oczywiście przedni błotnik, ponieważ jak pamiętacie, jak robiliśmy unboxing tego skutera, okazało się, że nie mam przedniego błotnika, dlatego moment prawdy, czyściutki, równiutki, czarny. Oczywiście bez śrubek, dlatego musieliśmy rozkminić, jak to się wkręca, ale mam już wszystko gotowe, dlatego teraz mam nadzieję, że jakoś zamocujemy ten błotnik, hamulce i będziemy już pełnoprawnie hamować.
Away. She know I stuck to the plan and I stayed out the way. Now we're spending no money, never touching the bank. Just show me the game and I'ma get it done. Don't do it for fame, do it for the ones. Ace with cigar, my damage my.
Co ja wam powiem, jestem bardzo zadowolony, kurczę, wszystko hula, tylko co najciekawsze, że hamulec przedni mam zamocowany jakby z przodu, chociaż normalnie w hulajnogach wszędzie i w takich typu rzeczach ten hamulec był zamocowany z tej strony, nie? Więc mega dziwnie ogólnie ten kabel wygląda i to wszystko się prezentuje. Czy to, co ja przed chwilką stworzyłem, czy to w ogóle jedzie? <laughs> Ale głośny, nie? <laughs> O kurde, potężna maszyna, ale nie, zobaczcie, już lepiej działa. Już. Ja już się wystraszyłem, ponieważ był jakiś problem z przednim hamulcem, aczkolwiek troszeczkę przejeździliśmy go i normalnie on wraca, normalnie hamuje, wszystko jest w porządku. Ej, ogólnie wam powiem, że skuter wygląda już coraz lepiej, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ zaraz go zrobimy na chopera. Dobra, możemy zacząć. Coś czuję, że to będzie dobre. <laughs> Zamówiłem tablicę USA Biker, ponieważ ogólnie te hulajnogi można chyba rejestrować nawet, żeby jeździć po drodze. Ja akurat nie wiem, nie rejestrowałem tego, aczkolwiek będę przynajmniej miał tablicę USA Biker. Normalnie można zakleić halogen i będziemy mieli prawdziwe tablice rejestracyjne. Wód. Skoro już mamy tablicę rejestracyjną, to musimy mieć do niej dopełnienie i dopełnienie znajduje się tutaj. Porządna ramka, chopper, porządna tablica. Uwaga, czy to będzie pasować? Mi się wydaje, że dzisiaj przemienimy się w prawdziwego Harley'owca. <laughs> O, o. I już to będzie jechało szybciej, już.
Chodź, zobacz, zobacz, zobacz to. Jak już mamy bikera z USA, no to oczywiście nie może nam zabraknąć ogni, ogni i orły. <laughs> A więc to wszystko są takie naklejki, które można kleić na auto i na różne nawierzchnie i to zamówiłem specjalnie, abyśmy, ja myślę, okleili błotniki. Nie wiem, czy tylny, przedni na pewno. I jeszcze zaraz gdzieś pomyślimy.
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that.
Powiem wam, że ten przód z jednej strony wygląda bardzo bekowo, ale z drugiej strony to naprawdę świetnie się wpasowało. Te orły z tym ogniem, jeszcze tak jak się krzyżują. Perfekto, mamy jeszcze jeden taki zestawik i właśnie teraz kminimy. Albo dać tutaj jeszcze pod siedziskiem z tej strony, albo dać jeszcze tutaj pod tablicą.
Pain, I'm feeling like no whiskey, but ball out on them if I really wanna do it. Spot up or dribble, shooting, drip on point.
W sensie ja mam tak mieszane uczucie, jak na to patrzę, z jednej strony niby beka, a z drugiej strony kurczę, my dobrze zrobiliśmy, to fajnie wygląda, nie? To jest dopiero jeszcze początek, mamy jeszcze najważniejsze gadżety. Ten jest taki mięciutki, podłużny, wiesz co to jest?
Nie, nie, nie. Nawet się nie domyślam.
Aj, nie jesteś prawdziwym Harley'owcem, nie wiesz? O kurde, on jest taki duży. <laughs> Ja nigdy nie kumałem, po co to ludzie robią i skąd to się bierze w ogóle tradycja tego. Ale oczywiście zamówiłem lisi ogon, żeby teraz gdzieś tu powiesić nam.
A tutaj musisz, wiesz, takie uszy zrobić.
<laughs> Mam taki łańcuszek i na tym łańcuszku tutaj w ten sposób zawiesimy nasz ogon. O! Stary, jedna rzecz, która nam jeszcze brakuje do pełnego kompletu. Co to jest? Bardzo ważne.
Nie wiem, naprawdę.
Ekwipunek.
Kurczę, kask.
No właśnie, ale nie mógł to być zwykły kask, tylko zaraz zobaczycie jaki. To jeszcze nie wszystko. Ponieważ najważniejszym gadżetem, wy myślicie, że to już wszystko? Mylicie się, <laughs> ponieważ... No, ja na wyprawę już jestem gotowy, a gdyż iż ponieważ ten motocykl jest dwuosobowy, no to nie mogło obejść się bez drugiego kasku, także mordko, <laughs> teraz ciebie ubierzemy w odpowiedni strój. Masz. Słuchajcie, co ja wam powiem? Ja na wyprawę jestem gotowy, mój chopper chyba też jest gotowy, także możemy jechać. Ja mogę odpalać.
Gotta show 'em I can still rap though. Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz.
Ogólnie jest git, tylko w tych okularach naprawdę nic nie widzę, ponieważ one siedzą tak wysoko, że ja te okulary mam gdzieś tutaj, nie? Nie mogę normalnie je ubrać, a przez to, że jak jeszcze mam tą maskę tutaj, to mi się pocą one, nie? Więc nie czuję się wcale bezpieczny jadąc w tym zestawie.
Tam ziomki mają zlot, ja myślę, że muszę swoim Harley'em podjechać im pokazać maszynę.
Millions, billions, trillions, zillions. I'm talking Amazon money, talking so much money I could mess around and buy Amazon. I been winning, I'm like, why me? I heard these labels wanna buy me.
Słuchajcie, to teraz ja bym sprawdził po pierwsze prędkość maksymalną tej maszyny, rozpędzimy się na maksa tutaj, a po drugie, jak szybko ona nabiera tą prędkość maksymalną, ponieważ akurat to drugie może nas zaskoczyć. Raz, dwa, trzy, 6, 10, 13, 16, 26, 20, 30, 35, 36, 30, 40, 42, 43, 40, 45. Równe 45, 47 nawet. Nawet 47. Stary, 47 kilometrów. Uhu! Powiem ci, że na takiej prędkości strasznie go buja, nie? On cały po prostu, wiesz, jak kiełbasa. Takie mam wrażenie, jakbym na kiełbasie jechał. I co? Maksymalnie 47 km na godzinę. Ale do tych 30 on mega szybko się rozpędza, nie? Tam nawet do tych 40 nawet tak całkiem szybko, nie? Także to jest plus elektryka. I jeszcze jest jedna ciekawa rzecz do sprawdzenia. To jest droga hamowania i jak szybko będę w stanie zahamować na tej maszynie. Także teraz stamtąd się rozpędzam i tutaj maksymalnie, wiesz, wciskam hamulce, jak szybko on zahamuje, co? Ustawiamy butelki i na tym poziomie ja zaczynam hamować i zobaczymy, w którym momencie się zatrzymam. Jestem ciekaw też, do ilu się rozpędzę. Lecimy. 12, 15, 20, 25, 27, 30, 35, 36, 40. Dobra, ja nie wcisnąłem jeszcze nawet na maksa, ja miałem 40 km na godzinę już. Gdzieś na tym poziomie się zatrzymałem, miałem 40 km na godzinę, ale teraz jeszcze lepiej zahamuję, bo mi się wydaje, że nawet nie od razu tak wcisnąłem hamulce. Stary, on zaraz stanie normalnie w miejscu, zobaczysz. <laughs> Już 30 na godzinę, 36. Nie, kurde, tak samo. Czyli legit. Czyli w tym samym miejscu się zatrzymuję. Ale pisk opon, stary, jakbym <laughs> samolotem leciał. Liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 metrów. 5 metrów z 40 na godzinę. Nie jest źle, co? Chciałem jeszcze pokazać Oskaru nasz chopper, ale niestety bateria tak skakała, sami widzieliście, najpierw była jedna kreseczka, potem nagle 10 kreseczek, 5, nie wiadomo dokładnie ile mieliśmy baterii i nie chciałem odjechać na 15 km i potem to całość pchać, ale w kolejnym odcinku mam jeszcze kilka pomysłów na przeróbkę tego choppera, a wy w komentarzu również możecie napisać, co jeszcze możemy tutaj dokleić, aby jeszcze bardziej zjawiskowo to wyglądało. Zrobimy to i również wybierzemy się w jakiś dalszy trip i nagramy reakcję ludzi, ponieważ już Dzisiaj widziałem, jak ludzie reagowali na to wszystko, także koniecznie zostawiajcie suba, żeby być na bieżąco i pamiętajcie o konkursie z mBanku, ponieważ jest duża szansa na wygranie, aż 3 osoby wygra po 4000 zł i 90 osób zgarnie po 200 zł, także wchodźcie w link w opisie, subskrybujcie kanał i widzimy się wkrótce.